Siema widzowie, jestem Wafeleq, a w dzisiejszym odcinku gramy jeden v jeden z geimyt, więc no. Yy, przy... Przywitaj się, gramy Piper i... I na kogo możemy jeszcze zagrać? I... I Dynia, o. Dobra, najpierw gramy Piper. Gdzie mamy Piper?
You're welcome.
Mamy Piper. To tak. To tak, to tak. Cyk, cyk, cyk. Dobra, wszystko jest git. Dobra, lecimy widzowie z pierwszą giereczką. Mam nadzieję, że wygram, bo u niego na odcinku wygrałem. Więc zobaczymy, jak to teraz wyjdzie.
Give me some sugar.
Lecimy widzowie. Po wygranej jak zawsze.
Mind your manners. Goodness gracious.
Oj. Miał farta, widzę, miał farta.
Mind your manners. Mind your manners. Oh, my stars.
On już wie, jak ja gram, dobra. Ja już muszę taktykę zmienić, widzowie.
Give me some sugar.
Ja zmieniam taktykę. Teraz biorę
Well, I do declare.
Patrzcie, robię go.
Mind your goodness gracious.
Kurde, o jeden punkt więcej ma.
Come get it.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. Robię go, widzę. Nie, dobra, mamy.
Mind your manners.
Dobra, S, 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 łatwiutko.
Bless your heart.
Trzeba poćwiczyć.
Oh, my.
S, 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 widzowie, łatwiutko. Ja się nawet za bardzo nie staram, widzowie, tak szczerze to nie, nie zależy mi na tym graniu. Wrócę tu.
Oh, my stars.
O kurde, trzynaście trzynaście, widzę. Trzeba go zabić.
Come get it. My.
<laughs> Trafiliśmy się nawzajem. Remis.
Eee. U niego na odcinku wygrałem z nim i przed chwilą tak samo nagrywałem widzowie odcinek, tylko że mi się nie zapisało, że wygrałem. Więc no widzowie. Teraz gramy na dynię, oby znowu nie było remisu widzowie. Już niech on wygra nawet, ale żeby nie było remisu, co nie? On zrobił moją taktykę, pa. Moja, moja taktyka jest dobra. Mam nadzieję, jak ja gram z nim. Dobra. Ja się schowam tutaj, pa. Schowam się tu. Dobra, patrzcie. O kurde, nie widzę, ale mało brakowało.
Birds are singing.
Jeżeli ja nie to nie wiem. Uuu, a ja nie. Jeżeli ten ten wygra, to Z, M T S. Trochę za łatwo, widzowie. Trochę za łatwo. Uuu, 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 uuu. Kurde, on ma ten, ten, widzowie. Ten soczek ma taki. I ten soczek mu pomaga w chuj. Ogólnie, lagi, fajne lagi widzowie. Dobra, wygrałem, ale lagi mam widzę już. Dobra, wygraliśmy widzowie. Jest, był remis i wygrana. Czyli no wygraliśmy widzowie. No, gaming, pożegnaj się z widzami. Dziękuję ci za przyjście na odcinek do mnie. Pożegnaj się z widzami i co, widzowie? Będziemy kończyć. Stawcie łapkę w górę i suba, dokładnie, stawcie łapkę w górę, a jeżeli ty chcesz, mordeczko, zagrać ze mną jeden na jeden na odcinku, to napisz swoje I D i napisz ja chcę jeden na jeden, a ja po prostu przypnę serduszko i cię dodam do znajomych. Więc trzymajcie się, dzięki za odcinek, siemka.